I tutaj jestem na szczycie Włodarza. Nie przez przypadek, w taką, a nie inną pogodę. Jest naprawdę mglisto. Powietrze ciężkie, mokre, wilgotne, przesiąka. Tak jak cała ta historia gór sowich. Jeżeli ktoś tylko naczytał się o tym wszystkim tutaj i był w kompleksach, to chyba nie muszę więcej tłumaczyć, jest to owiane tą historią. Nie spodziewałem się tu spektakularnych widoków, chociaż może coś by było widać stąd. Natomiast klimat jest naprawdę pierwszorzędny na odwiedziny właśnie tej części gór sowich. Tak się to wszystko tu prezentuje. No, jest, jest mega. Sam na szlaku. Totalnie nikogo nie widziałem. Klimacik naprawdę niepowtarzalny. Czuć ducha gór sowich, ewidentnie. Jesteśmy na jakimś zbiorniku wodnym. Wejście tu jest, jak widać, niezbyt bezpiecznie. Plecak zostawiłem. Nie polecam tu wchodzić. Dziury, jamy. A, na niższe piętro nie wchodzę, bo nie wejdę. Fiu, fiu. Echo, jak widać, jest. Czeluści. Nic więcej nie widać, latarka nie sięga. Zawijam. Oto czemu ciężko mi nieraz podawać trasy, którędy chodzę, bo lezę krzaczorami. Jedyne co tu chodzi nieraz to jakiś sarny, kuźwa. No, tak nieraz wyglądają moje podróże bezszlakowe. Gdzieś się pójdzie, coś zapomni, coś przeoczy.
Ech, korzystając z tego, póki jeszcze nie jest sezon na kleszcze, mogę przejść takimi krzaczorami. Buty totalnie przemoczone. <laughs> No niestety. Ale klimat niczego sobie. Mgła, brak ścieżki. O, może zakończę, bo zaraz się wyglebię i tyle będzie z tego świrowania. Tu dopiero mamy miejscóweczkę. Żmij. Niedaleko na zejściu z Kalenicy. Ognisko. A już teraz się nie pali, ale proszę zobaczyć. Jest elegancka miejscówa. Troszkę trzeba odbić ze szlaku, jest wydeptana ścieżka. Ale no. Oj, widok na Szczeliniec piękny. Idealna miejscówa na herbatę. Albo na ognisko z kiełbaskami. Oczywiście nie zachęcam, żeby nie było, ale z rozsądkiem wszystko ma sens. Była przerwa na herbatkę na Żmiju. Myślę, że tu z taką panoramą na góry pora sobie zjeść kanapeczkę. Piękne widoki. Nie wiem, co to jest, bo tam jest droga czarnego szlaku. Tam gdzieś zaraz po prawo już jest ten leśny dworek. Ale jest elegancko. Chyba zjem tu. No tutaj na ten widok chyba nic nie trzeba mówić. Widok z Czeszki, nie opodal Przełęczy Woliborskiej. No petarda to za mało chyba powiedzieć. Warto było na sam koniec wdrapać się tutaj.
Ach, i taka miejscówka na ognisko. Można? Można.